Wspólnie z Polskim Stowarzyszeniem E S G my jako Federacja przygotowaliśmy tak zwane podstawowe postulaty dla nowego rządu. Jesteśmy w takim miejscu teraz, że powstaje za moment nowy rząd i mamy nadzieję, że tematyka E S G będzie też na agendzie nowego rządu. Nie sądzę, żeby to się znalazło w expose premiera, ale liczymy na to, że będzie ona wysoko ustawiona w kontekście tego, czym jest E S G i jak E S G przewraca w zasadzie cały biznes. Stworzyliśmy te kilka podstawowych postulatów po to, aby zaadresować mocno nasze postrzeganie i znaczenie E S G w biznesie. To jest między innymi, kto będzie tak zwanym liderem, opiekunem w rządzie tematyki związanej z wdrożeniem tej dyrektywy, wyzwań związanych z wdrożeniem E S G, czyli w obszarze źródeł finansowania, bo biznes tak naprawdę często pyta, nie tylko mówiąc kolokwialnie, jakie ma korzyści z tego, ale jakie musi ponieść wydatki. A jak wydatki, to pamię-, trzeba pamiętać, że to są źródła finansowania. Mówimy też o rozwoju kadr. To jest szczególnie ważne w kontekście osób, które mają to koordynować w firmach i tym się zajmować, ale też mówię o pewnych standardach wdrożenia w różnych obszarach sektorowych dyrektywy związanej z E S G. I mówimy też także o doborze kadr w kontekście, w kontekście sektora małych i średnich przedsiębiorstw chociażby, bo przed nimi największe wyzwanie w tym zakresie. Tak więc mam nadzieję, że będziemy mieli szansę przedstawić te postulaty też przyszłemu ministrowi chociażby rozwoju czy finansów, a, którzy ten obszar zagadnień będą mieli w swojej domenie i że wszyscy już w jakimś zakresie określimy agendę dla polskiego biznesu w zakresie wdrożenia E S G. Ja mam to szczęście akurat, że oceniałem w Radzie Innowatorów nadesłane projekty, projekty firm, które zgłosiły się do konkursu E S G dwa tysiące dwudziesty trzeci. I oceniałem te projekty pod kątem, na ile one już są zakorzenione, jak oddziałują na środowisko. I to były bardzo świetne projekty. I po tych projektach jestem optymistą. Myślę, że biznes, nie tylko ten duży, bo ten duży dzisiaj najbardziej jest świadomy, zwłaszcza ten międzynarodowy, ale też polski przemysł, polskie firmy, chociażby z takiego obszaru bardzo, można powiedzieć, tradycyjnego przemysłu, jak kopalnie, jak fabryki, a już wdrażają pewne elementy związane z E S G. I nie mówmy tylko i wyłącznie o środowisku, ono jest naprawdę bardzo istotne i kluczowe, ale też patrzmy na obszar związany z kwestiami społecznymi. To jest też ilość kobiet w zarządach, w stanowiskach kierowniczych, to jest wyrównywanie luki płacowej. To są wszystkie elementy, które mają budować to środowisko pracy. I na to wszystko zwracamy uwagę i wierzę, że biznes w jakiś stopniu się do tego dostosuje, ale to jest duża rola też administracji państwowej w kierunku takiej, można powiedzieć, kampanii, o której mówiliśmy głośno informowania i też o korzyściach i potrzebach związanych z wdrożeniem tych wszystkich standardów. I mam nadzieję, że to wszystko w połączeniu z takim, można powiedzieć, opieką ze strony administracji nad wdrożeniem zda egzamin i biznes się do tego dostosuje, bo to przed nami naprawdę bardzo duże wyzwanie, ale od tego nie ma ucieczki.